Przypomnę jeszcze raz, postaram się, aby to podsumowanie było bardzo dobrze zrobione. Na pewno na tych odcinkach będziemy omawiać głównie to, co się działo w drugiej lidze, niż to, co pewna drużyna robiła w Pucharze Polski. Choć co do Pucharu Polski, to gratuluję im awansu, aż do ćwierćfinału. Może jednak nawet jeszcze uda im się do półfinału, a może do finału oczywiście nie byłbym zły, a jeśli podczas omawiania o czymś zapomniałem, z góry przepraszam. Dzisiaj na tapet drużyna z Chojnic, czyli Chojniczanka. Otóż ta drużyna zajęła dość interesujące miejsce w poprzednim sezonie, kończąc na czwartym miejscu, co dawało baraż o awans do pierwszej ligi, gdzie pewnie w półfinale pokonali Świt Szczecin, a w finale ulegli 2-0 przed Wieczystą Kraków. Na to samo, co było w poprzednim sezonie, oczekiwali kibice, ale jak było? Otóż swoją przygodę Chojniczanka zaczęła od meczu z Resovią, którą zremisowali 1-1. Druga kolejka i pierwsza wygrana Chojniczanki po pokonaniu Warty 2-1. Trzecia kolejka jednak przyniosła dość kompromitującą pierwszą porażkę, bo przegrali z rezerwami ŁKS-u Łódź 3-1. Cztery kolejka i znów kolejna porażka u siebie z Podbeskidziem 1-0. Piąta kolejka przyniosła dość wysoki remis 3-3 z KKS-em Kalisz. Szósta kolejka i remis z Sandecją Nowy Sącz 1-1. Siódma kolejka została przełożona. W ósmym meczu Chojniczanka remisuje z GKS-em Jastrzębie. W meczu przełożonym, czyli siódmej kolejce, grali u siebie z Sokołem Kleczew, gdzie przegrali bardzo wysoko z Sokołem Kleczew 4-1. Po tym meczu Damian Nowak stracił rolę pierwszego trenera w Chojniczance. Nowym trenerem przed dziewiątą kolejką został Marek Brzozowski. Debiut trenera w dziewiątej kolejce był zupełnie nieudany, przegrali oni bardzo wysoko 2-4 z rezerwami Śląska Wrocław. To bardzo słaby wynik. Dziesiąta kolejka i pierwsze punkty dla nowego trenera, bo padł remis 2-2 z Świtem Szczecin. 11. kolejka była pierwszą wygraną dla nowego trenera, bo co ciekawe pokonali Stalówkę 2-3. 12. kolejka, gdzie Chojniczanka wygrywa nad Hutnikiem. 13. kolejka i porażka z Olimpią Grudziądz 2-1. 14. kolejka i bezbramkowy remis z Podhalem Nowy Targ. W 15. kolejce Chojniczanka pewnie pokonuje Zagłębie 2-0. Szósta 1160 kolejka i Chojniczanka przegrywa 2-1 z Unią Skierniewice. W 17. kolejce Chojniczanka wygrywa bardzo wysoko, aż 5-0 z Rekordem, świetny mecz Chojniczanki. 18. kolejka i pewna wygrana z Resovią Rzeszów 2-0.
19. kolejka i porażka z Wartą Poznań 1-0. Podsumowując, start Chojniczanki był dość słaby, ale końcówka uratowała po części obraz tej pierwszej rundy. Przejdźmy do statystyk, do ligowej stawki. Chojnice zebrały 24 punkty, czyli średnio na mecz zbierali 1,26 punktu, zdobyli 30 bramek, czyli strzelali średnio na mecz 1,57 bramki, stracili 29 bramek, czyli średnio tracili na mecz 1,52 bramki. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na innych odcinkach.